Dzień dobry.
Cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Przepraszam, nie chciałam wam przeszkadzać.
Nie, nie przeszkadzasz, napijesz się?
Nie, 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 idę na badania, muszę być na czczo.
Ach tak, zapomniałem, miałem cię podwieźć.
Chętnie się przejdę.
Zostaw co, budź Pawełka, zbierajcie się, jesteście już spóźnieni.
Dobrze.
Jak spałaś?
Dziękuję, wiesz, że zupełnie nieźle. A ty?
Ach, nie za bardzo. Całą noc coś mnie gryzło.
Janusz, ja nie wiedziałam,
Co?
że jesteście razem.
Poważnie zabrzmiało. To zwykła pomoc domowa. Tyle, że uniwersalna. No nie potrafisz posprzątać głupiego pokoju, to za co ja ci płacę, co? No co to jest? Moja matka zaraz przyjeżdża po chemioterapii, a tu wszędzie zarazki i roztocze.
Przepraszam.
Nie przepraszaj, tylko łap za ścierkę, ma tu być błysk. Dobrze wyceluj, synku, dobrze celuj. O, co? Masz 2 godziny.
Ta strasznie krzyczy, prawda?
Czasami.
Najpierw krzyczy, a potem mówi won.
Nie masz co robić.
I tak zaraz przyjedzie babcia.
Tęsknisz za nią, co?
Moja babcia jest najlepsza na świecie.
No tak jak każda babcia.
Ale moja zrobiła mi rękawiczki i lubi się ze mną bawić.
Bitwa na poduszki?
A nie boisz się taty?
No mam nadzieję, że mnie obronisz.
Nie podejdę.
No ty! Pawełek, ale kto to jest? Powiedz mi.
Druid!
A ten?
Jego niedźwiedź!
No bardziej przypomina jeża.
To sama narysuj lepiej.
Poczekaj, poczekaj. A może to jest jeż bojowy, co?
No super!
Ojej, co za strzały, żeby Milada je przeżyła!
Babcia!
Witaj, kochanie, tęskniłeś za mną choć troszkę?
Wcześniej tak, ale teraz nie bardzo, bo Milada się ze mną fajnie bawiła. Ale teraz będzie jeszcze fajniej.
Skończyłaś sprzątać?
Tak, tak. Potem troszkę poszaleliśmy.
Chodź, zobacz super jeża bojowego. Milada go wymyśliła.
A nie chcesz zobaczyć, co ci przywiozłam z Lublina?
Najpierw pokażę ci jeża.
Pawełku, dopij mleczko. Będziesz lepiej spał.
Tata, może mnie dziś usypiać babcia?
Babcia jest dzisiaj bardzo osłabiona.
Ale przecież ja cię mogę uśpić. Poczytam jakąś książeczkę, co?
<laughs> Dlaczego? Przecież chętnie go uśpię, jeśli pozwolisz.
Jeżeli masz siłę, to proszę bardzo.
A jutro, jak wrócisz ze szkoły, narysujemy statek piracki, co?
Super!
Świetnie, a teraz myj zęby i marsz do łóżka.
Dziękuję, dobranoc.
Dziękuję i dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc. A teraz może zajmiesz się mną.
Dzień dobry.
A, dzień dobry. Nie spodziewałam się pani tutaj.
Ja tym bardziej się pani nie spodziewałam. Pani już tutaj mieszka?
A, zasadniczo nie mieszkam. Tak jakoś wyszło.
<laughs> Nie pierwszy raz zresztą.
Ale ja nie muszę się pani tłumaczyć.
Nie musi pani, ja nie mam zamiaru mieszać się do pani życia.
No to się cieszę.
Tylko radziłabym cieplej się teraz ubrać. Pora roku sprzyja przeziębieniu. Napiłabym się jeszcze kawy.
Już podaję.
Co to jest?
A, polędwica.
Jest zepsuta do cholery, wyrzuć to.
O Jezu, przepraszam bardzo.
Nic się nie stało.
Wyrzuć to do śmieci i niech się to więcej nie powtórzy. No rusz się wreszcie.
Przepraszam bardzo.
Za co ja ci płacę, idiotko?
Przepraszam bardzo.
Ty zajadaj, zajadaj, bo spóźnisz się do szkoły. Coś się stało? Źle się czujesz?
Nie, nie. Zamyśliłam się.
Paweł. Pawełku.
Nie.
Musimy wychodzić do szkoły.
Ja nic nie muszę, jestem gwiazdą. Na moje koncerty przychodzą miliony.
Ludzie! Ludzie, czy wy słyszeliście, kto przyjechał do Chrubielowa? On! Jedyny! Niepowtarzalny! Paweł Tracz!
Wieczorem daję wielki koncert!
Koncert! Super! Ale słuchaj, w takim razie musimy wszystkich powiadomić, bo nikt nie przyjdzie.
Dobrze kombinujesz. Od dzisiaj będziesz moim agentem.
Dobra. To idziemy, bo mamy mało czasu.
No to idziemy.
Świetnie to pani rozegrała.
Babcię też zapraszam na koncert.
Dziękuję.
Myślę, że po prostu lubimy się z Pawełkiem.
A może ja dzisiaj odprowadziłabym Pawełka do szkoły?
Pani Anno, no to jest mój obowiązek. A poza tym chciałam zrobić zakupy w drodze powrotnej.
A nie za dużo pani na siebie bierze, zmęczy się pani. <laughs>
Co wy jakieś zebranie tu macie?
Tato, babcia kłóci się z Miladą, babcia kłóci się z Miladą.
Pawełku, przecież w ogóle nie kłócę się z panią Miladą. Zaproponowałam pani Miladzie, że odprowadzę zamiast niej Pawełka do szkoły.
Może pani Anna ma rację, a ja pójdę prosto na zakupy.
To ja decyduję o twoim zakresie obowiązków. Nie ma powodu, żeby cokolwiek zmieniać. Zbierajcie się, bo za chwilę spóźnisz się na pierwszą lekcję.
Babciu, nie masz pojęcia, jakie trudne zadanie robiłem na matmie.
I dobrze ci szło?
Pani mówiła, że matematyka to mój konik, ale do domu mam takie jedno zadanie i to chyba nie mój konik, bo nie wiem, jak je zrobić.
Pawełku, teraz szykujemy się do obiadu. Idź umyj rączki i siadaj przy stole.
Nie pytałem cię o zdanie. Tata zawsze powtarza, że najpierw obowiązki, później przyjemności. Chodź, babciu.
Pawełku, pani Milada ma rację. Najpierw należy zjeść obiad, póki jest gorący. To też obowiązek. Zadania nie uciekną.
Paweł, chodź do mnie na górę, pomogę ci z tym zadaniem. Dzieciak ma rację, takie rzeczy nie mogą czekać.
A nie mówiłem?
Nie obchodzi mnie pogoda, transport powinien być na czas. Nie wiem, jak pan powinien to wiedzieć, za to panu płacę.
A jak nie będzie na czas?
No to go zwolnimy.
A kto wtedy będzie pracował?
Na jego miejsce znajdzie się 10 innych. Musi robić to, co mu każe, jeśli nie chce stracić pracy.
Pani w szkole mówiła, że dawno temu panowie mieli swoich własnych niewolników. I oni robili wszystko, co pan kazał. Ci ludzie to niewolnicy?
Nie, to są pracownicy.
A jaka jest różnica? Też muszą cię słuchać, nie mogą odejść.
No, pracownik robi, co mu każe, bo mu płacę. Jeśli praca mu się nie podoba, może pójść dokąd chce.
A Milada jest pracownikiem czy niewolnikiem?
Ciekawe. Sprawdźmy to. Hmm? Chodź. Milado, Pawełek jest ciekaw, co ty właściwie robisz w naszym domu.
No, co pan sobie tylko życzy.
Słyszałeś, synu? Tak właśnie należy sobie ustawiać pracowników.
Ale nie możesz chyba sobie życzyć, żeby Milada stanęła na jednej nodze.
Dlaczego nie? Milado.
Mam stanąć na jednej nodze?
<laughs> Fajnie.
A teraz obróć się. Dokoła. Na jednej nodze.
A teraz skacz.
A teraz wejdź na stolik! Wejdź na stolik!
Wejdź albo wylecisz z pracy.
Co tu się dzieje?
Zobacz, babciu, robimy z Milady niewolnicę.
Przestańcie!
Zaraz, zaraz.
Czemu, babciu?
Bo to jest bardzo nieładnie. Proszę.
Przepraszam, przyniosłam świeżą pościel.
A, świetnie. Przepraszam, wieje. Zamknę drzwi. Pani Milado, a dlaczego pani pozwala się tak traktować?
Ach, ale przecież to była tylko zabawa.
To dlaczego pani płakała?
Nie, to nic, naprawdę.
Naprawdę, mnie nie musi się pani bać.
Wie pani, czego się boję? Że nie znajdę nigdzie pracy. A jeśli pan Janusz mnie zwolni, to już...
Ale przecież nikt tutaj pani nie zwalnia.
Ale w każdej chwili może to zrobić. Dlatego staram się, żeby był zadowolony.
No ale umówmy się, że są jakieś granice.
Ale pani nie rozumie. Ja nie mam skończonej szkoły, ja nie mam dobrego zawodu.
Ale w życiu chyba chodzi o coś więcej.
Ale mi jest tutaj dobrze. Naprawdę zależy mi na tej pracy. Dlatego nie odmawiam niczego.
A gdybyś miała gdzie odejść?
Zmienię tę pościel.
Dobrze. Daj mi rękę. Nie mam siły wstać.
Źle się pani czuje? Już proszę usiąść.
W ogóle nie żyję.